Zira.
Simba. Nala.
Zira.
Timon, Pumba, ekstra, skoro się już wszyscy znamy, to wynocha z naszej lwiej ziemi!
Waszej lwiej ziemi? Ta ziemia należy do skazy.
Raz już wygnałem was z lwiej ziemi. Wynoście się stąd, ty i on.
O, znacie już mojego syna Kowu. Skaza zażyczył sobie, żeby to właśnie on odziedziczył jego ziemię, no i tytuł króla.
Co to za król? To owłosiona galareta.
Kowu przyszedł na świat tu, tuż przedtem, zanim nas stąd wypędziłeś i skazałeś na głód i brak wody.
Wiesz, jaka kara grozi za powrót na lwią ziemię.
Ale to dziecko nie. Rozumiem. Skoro musisz mieć ofiarę, proszę.
Zabieraj się stąd. Dość już.
O nie, Simba. <laughs> To jest dopiero początek. <laughs>
Cześć. Cześć.